Witam w piątek. Wczoraj. Wczoraj nic nie nagrywałem. Podciągnęliśmy pod nadproża. No i dzisiaj trzeba w końcu znaleźć ten punkt zero i powyznaczać, jak wysoko mają być te otwory. <clears throat> To tak sobie znalazłem jakiś tam najwyższy punkt na, na chudziaku i od niego teraz trzeba sobie przyjąć, ile mamy tego styropianu, wylewki i jakieś okładziny. O, sorry. U mnie to będzie znowu dwadzieścia trzy centymetry. Tu sobie to zaznaczę. Tu mam zero, mam poziom chudziaka. Najwyższy punkt i teraz dwadzieścia trzy centymetry podnosimy się. piętnaście styropianu, sześć wylewki, jakieś tam panele, coś. Dobra, zaznaczmy sobie to w narożniku. Chociaż w narożniku to tak nie bardzo, bo, bo mi niwelator tyczkę mnie będzie, wa- będzie wadzić. Dobra, mamy. I teraz miało być półtora metra wyżej, więc będzie. Tylko teraz muszę, żeby każdy otwór zaznaczyć, to trzeba przenieść niwelator wyżej. Będzie to centymetr powyżej. O, zależy gdzie. Dobra. To jest nasz, nasze półtora metra.
I teraz w tym momencie ktoś się zapyta, dlaczego półtora metra, a nie metr dwadzieścia trzy, metr. Metr nie znaczyłem, bo akurat mi na fugę wypadywało, a metr dwadzieścia trzy, tam metr pięćdziesiąt siedem też nie znaczę, bo po prostu się lepiej dodaje od metra pięćdziesiąt czy tam od metra. Mam w projekcie do spodu nadproża dwa czterdzieści, no to dodaję do tego dziewięćdziesiąt. Mam dwa trzydzieści, dodaję osiemdziesiąt, czy tam mam trzydzieści pięć, dwa trzydzieści pięć, no to dodaję osiemdziesiąt pięć. Czy tam dwa trzydzieści dwa, no to dodaję osiemdziesiąt dwa. Na tej zasadzie.
Majster sprawdź jeszcze raz, że się kurwa nie mignął. Dobra. Dobra, i teraz półtora metra. I od tego półtora metra wszelkie otwory drzwi okienne i drzwiowe będziemy wyznaczać. Na przykład okna. Mamy dziewięćdziesiąt parapetu. dziewięćdziesiąt parapetu i półtora i, i otwór półtora metra.
Można to sobie poznaczyć u góry i strzelić sznurkiem, ale nie wiem, może będzie czas, to, to zaznaczę wszędzie. No i teraz musimy mieć półtora metra, czyli tutaj mamy i tam musimy takie dziewiętnaście dociąć.
Tutaj akurat majster sobie rozmierza po kolei, czyli dziewięćdziesiąt parapet, metr pięćdziesiąt okno i wyobraźcie sobie, jak to robić, jakbyście mieli tylko na dole punkty zaznaczone, na przykład te parapet plus okno, czyli dwa czterdzieści i od tego, od poziomu zero mierz to wszystko, no to jest upierdliwe i dlatego się zaznacza wyżej te punkty.
Zależy czy na klej, czy na zaprawę nadproża, bo tu będą gotowe. Jak na zaprawę, no to z centymetr niżej. Zależy jak się komu utnie. To jest raz. A dwa, teraz jeszcze się zastanawiam, czy jak dziewięćdziesiąt parapetu, to jak przyjdzie, bo teraz dają te, yy, czy tam styropian, czy styrodur jakiś i ze trzy centymetry się nie opuścić z tymi parapetami. Właśnie to nie wiem jak to jeszcze rozwiązać, ale z tym to jeszcze chwila, bo góra musi się zgadzać według tego, co jest na rysunku, a dół no to sobie można regulować, czy zrobić później metr pięćdziesiąt trzy ten otwór, czy zrobić go na tyle, ile jest w projekcie. Dobra, przenoszę wyżej niwelator i łapię ten punkt półtora metra i, i lecę w koło z tymi otworami tam, gdzie jest rusztowanie. Tu na przykład będzie, wczoraj już sobie pisałem, tak mniej więcej sobie mierzyliśmy to. Tu jest dwa trzydzieści, tu jest wewnętrzne do kotłowni jest dwa pięć i teraz też nie wiadomo, czy zrobić dwa pięć czy dwa siedem. Tu jest dwa dwadzieścia wejściowe drzwi. No i wjazd na budowę jest przejebany, ledwo co się dzisiaj wciągłem. A jest najgorsze to, że nie mam, nie ma tu takiej wody z węża, by go zaraz opłukał, a tak to to zaschnie i będzie trzeba jechać na myjnię. Dobra, ale to są uroki budowy. Przenoszę niwelator i namierzam dalej. Już niwelator jest na tym miejscu, co trzeba. I lecimy z tym. Tam już chłopacy zaczęli. Czekaj, gdzie to? Nie, nie, no nie wierzę, ty.
Rozładował się tam.
Tu musi wkroczyć lektor, ponieważ majster tego nie pokazał tam wcześniej, ale patrzcie, teraz on zaznacza sobie ten punkt półtora metra. I od tej, od tej wysokości każde teraz nadproże, każdy otwór będzie sobie dodawał. Czyli jak na przykład ma drzwi dwa czterdzieści, czyli do tej wysokości półtora metra dodaje sobie jeszcze dziewięćdziesiąt.
No i tu brygadzista sobie teraz mierzy od tej kreski. Trzy. Trzy, troszeczkę trzeba to dobić.
I na tej wysokości będzie dół nadproża. I on będzie wtedy wiedział, jakie wysokie sobie yy, docinać na przykład yy, pustaki pod, yy, pod nadproże, tak? Bo on tam wcześniej mierzył i troszkę nie wytłumaczył tego. Ale zdążyłem to wychwycić i go tu poprawiam. Żeby nie było niedomówień. Bo dla, dla tych, którzy to robią cały czas, no to jest normalne, a no ktoś, kto jest, buduje na przykład, no to, no to by chciał taką informację.
Dobra, dwa, mamy metr pięćdziesiąt, to jeszcze metr dwadzieścia. Metr dwadzieścia, tylko że teraz to jest taki problem, panowie. Kurwa. Czyli tu jeszcze warstwa i by się zgadzało. Tylko że teraz dojdzie nam chyba kształtka. Jak jest tak, L K. No jest tak. Jak to L K, to ona ma chyba, tu mi się wydaje, że osiem centymetrów. I dojdzie nam osiem, to już będziemy mieli dwa siedemdziesiąt osiem i tu jeszcze coś, prawdopodobnie zaprawa. To będzie dwa osiemdziesiąt, dziesięć centymetrów. To by trzeba by było, ja by przemurował tym albo dwunastką na płask. To by było dziesięć, dziesięć, tylko nie jestem pewny, dziesięć i, i dwanaście. dziesięć i dwanaście by było dwadzieścia. A my potrzebujemy dwadzieścia cztery i pół w tym narożniku akurat. Dobra, to będę musiał przedyskutować po prostu z inwestorem, jakie wysokie te pomieszczenia i tyle. No i decyzja, decyzja, no tak. Stwierdziliśmy, że nie ma co się męczyć, tylko od razu walimy na sześć ramek, bo Bo to będzie za nisko do, do wszystkiego. Na pewno nadproże lepiej na sześć ramek położyć, niż kurde je z czterech do góry ustawiać. To jest dobrze z takimi niwelatorami, nie z tymi optycznymi, że tu mam, że nie musi dwóch tego robić. Oko się nie męczy. Dobra, no chyba wszystko mam. Zresztą na razie tego nie będę zdejmował, to się zobaczy.
Finalnie wyszło tak, że pięćdziesiąt suporeksów zostało obcięte na szesnaście centymetrów i idealnie jest dwa siedemdziesiąt. Z majstra obliczeń tak wychodzi. Przekonamy się o tym w kolejnych odcinkach. Tymczasem zapraszam bardzo serdecznie do zostawienia łapki w górę, a wszystkich nowych widzów zachęcam do zostawienia subskrypcji.